Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin, zapraszam do kolejnego materiału. Dzisiaj, moi drodzy, bardzo duży update do Counter-Strike dwa. Widzicie, te, widzicie też nową mapę w tle, którą dodali. Weźmy od razu w aktualności, macie tutaj Call to Arms, żebyś, żeby kamerka nie zasłaniała. Mamy tak tutaj przedstawione różne tutaj tryby, wchodzimy w to. I chcę wam pokazać właśnie ten filmik, bo tutaj jest pokazane między innymi też nowe mapki, ale też animacja tego kukri, kurki, kukri, kukri <laughs> knife'a. Mamy też skina do Zeusa, tak jak było zapowiadane. I w końcu jakiś nowy, ciekawy tryb Arm, Arms Race. Tutaj macie akurat Zeusa i właśnie tą kosę, animacja wyjmowania tej kosy. <clears throat> Według mnie kosa, no niczego sobie, na pewno lepsza niż Shadow Daggersy. Ale raczej nie, nie będę na tą, na tą kosę polował. Też wystawiłem jakieś e, dwa skiny na sprzedaż po to, żeby móc e, skrzynkę po prostu kupić i otworzyć, ale wątpię, że w trakcie nagrywania coś się zmieni. To jest fajna rzecz. E, Teraz macie akurat customowanie miejsca i też kątu do naklejek. Nie ma takich, wiecie, już czterech standardowych miejsc na stickery. Można je nakleić sobie gdzie się chce. Tutaj akurat na, na środek tego skina. Myślę, że fajna rzecz, fajny dodatek i tak dalej. No i Kilowatt Case. Kilowatt prawdopodobnie z tego względu, że, że elektryczność, że Zeus, że skin do Zeusa i tak dalej. <clears throat> Tak stawiam. No to jest właśnie ten Kukri Knife. Kukri Knife. Kukri Knife. Knife. Kurka. Dla mnie to będzie kurka knife. Kurka rurka. I mamy tutaj akurat trzeci skin, jest Fade. Między innymi też skin do Zeusa. No, pierwszy skin do Zeusa no musiał przedstawiać jakiegoś, wiecie, bożka, superbohatera, który włada piorunami i tak dalej. Stickersy, music kity, no to nie za bardzo jakoś mnie interesuje. I tutaj macie X P Overload. To będzie akurat ta ikona tutaj. Że kiedy akurat macie ten tydzień z normalnym expem i weszliście w ten zredukowany, wbijanie expa ten zredukowany, ten mniejszy, dostaniecie coś takiego, żeby to pokazać. Właśnie Un X P Overload icon, czyli akurat ta ikona z tym piorunkiem będzie pojawiała się w waszym nickname'ie, na waszym profilu, na, na tej tablicy wyników i na killfeedzie. Będziecie mieli minimum jeden tydzień na to, żeby to pokazać. Dla każdego weekendu For every week you keep your X P earning streak alive. Your X P overload icon will upgrade. Aha, czy to będzie upgrade'owane? Czy będzie zmieniało się wtedy jakiś kolor, kolor tego, tej ikonki? Coś tego typu. Nie wiem. I The Agony of Defeat. I teraz macie różnego rodzaju animacje po, po, przegra <laughs> po przegranym meczu, jakaś taka, wiecie, załamka tutaj w nerw i tak dalej. Wygląda to... O, Beksa. No czemu, czemu mam takich boostowanych teammateów w drużynie? O nie, kurde, zabierzcie mnie z tej gry. God damn it. Dobra. I tutaj mamy ten patch notes po prostu. Dodano właśnie ten Arms Race, nowe mapy Baggage i Shoots. Zgaduję, że Baggage to wygląda coś po podobnego jak Ancient, a Shoots to to, co mamy akurat w, w tle. Tam było poka pokazywana, pokazywany ten fragment ten Arms Race'ów z Zeusem i z tym tą nową kosą. Mamy Weapon Finishes, właśnie tutaj ten Kilowatt Case, siedemnaście tam skinów i tak dalej. Various Bug Fixes and Tweaks. Lubię to określenie, bo tak naprawdę poprawiają dużo błędów, dużo tweakują, a tak naprawdę nie wiadomo, co tweakują. Prawdopodobnie jakiś wygląd noży, wygląd rękawiczek, wygląd skinów, czy tam będą bardziej, czy będą jaśniejsze, czy może saturację tam zwiększyli, zmniejszyli, poprawili może zadrapania na tych Factory New, Minimal Wear. Nie wiem, mnie to jakoś za bardzo nie jara. Stickersy to właśnie ten, te customowe. Dodano oczywiście do kolejne kapsuły. I tyle z tych ważniejszych rzeczy. Music Kit to mnie nie interesuje. Właśnie Zeus made Zeus reusable in all game modes. Czyli tutaj mamy ładowanie Zeusa trzydzieści sekund w każdym trybie. Też na matchmakingach. Na premierach również. Przepraszam, strasz, strasznie rano wcześniej się obudziłem, jest jeszcze ósmej godziny nie ma. Michałek chory, żona przeziębiona, kurde, no, tragedia w tej nocy była. Support for applying stickers and name tags to the... Aha, czyli na Zeusa też możemy dawać naklejki. Dodano zmianę pozycji właśnie w, w tym trybie pierwszoosobowym do modelu broni. Aha, czyli dodano ikonkę Kill Cards and Post Round Damage Reports. Aha, czyli tutaj będziecie mieli ilość zadanych obrażeń z Zeusa na przykład. Macie na tabeli tam. A postcards to są właśnie te karty, jak macie ten A D R i tak dalej, że najwięcej zabić tam, nie wiem, nade'em, najwięcej tam headshotów, tam jakieś sokole oko i tak dalej, no to będzie też właśnie ilość pewnie zabitych z Zeusem. E, Smoki.
Teraz smoki powodują pojawianie się cieni. I renderowanie, aha, dobra. Trzeba będzie to sprawdzić zaraz. Gameplay, uh, refund all buttons, ok. First person bullet trace, ok. Silencers can now always be reattached regardless of. Ok. To nie było wcześniej ustawione, że tłumik można było zdjąć, ale można było go założyć z, z powrotem? Nie wiem. E, Okej. O, to też będzie dobre. Na przykład jak stoicie na, no przykładowo na nuku, na, na dosi i chcecie pingować, no nie wiem, na przykład ciemnie tą ninja, no to ten ping zatrzymywał się akurat na, na barierkach, nie przechodził tam dalej. Także fajna sprawa. O, Subtick Shooting, Various Adjustments, czyli tak jakieś większe lub mniejsze zmiany do strzelania w tym subticku. Nie wiadomo do końca jakie. O, fixed several cases where players could silently drop down vertical surfaces. Ok. Też trzeba będzie sprawdzić, bo miałem robić filmik, że C S jednak ma jakieś problemy. Ale możliwe, że tutaj nie będzie mieli. Sliding along surface, ok. Dobra. Ok, tutaj też dźwięki, o, VoIP. Oho, krowa dostała zmianę dźwięku. Dobra, już wreszcie tam nie będę się e, gryzał, możecie sobie to sami przeczytać i tyle. Dobra, słuchajcie, przetestujmy sobie e, pierwszy ten silent drop, który był tutaj. Można było to robić na dwa sposoby. E, trzymając e, Shift i W, to już nie działa. Bo wczoraj to jeszcze sprawdzałem i wydaje mi się, że nagrywałem, albo też Shift i dodano D. Czyli tutaj już nie ma tego silent, silent dropa. Nawet jak będziemy robili tak, że coś, o coś się blokujemy, jak, jak naciskamy też D i A. Jest jakiś tutaj pixel, możliwe, że można to zrobić jeszcze w jakiś e, inny, inny sposób. Wiem, że można było też zrobić coś takiego, że tutaj e, podczas zeskoku trzymacie W, naciska się szybko D i A. I gościu to tam gdzieś pokazał na jakichś shortsach, także tego już tutaj robić no nie można. Drugi, moi drodzy, silent drop miał miejsce tutaj, raczej na tej ścianie. No już widzę, że też nie można go zrobić.
W momencie, kiedy dotknęliście akurat y, twarzą ściany, nacisk trzymało się y, W, D i Shift. Tutaj był taki piksel gdzieś na, na tej wysokości tej, tej plamy, czy tutaj mniej więcej. I przy naciskaniu W, D i Shift chodziliście tak, wiecie, był, były dwa, dwa punkty, o które się łapaliście. Pierwszy był gdzieś tutaj, drugi gdzieś tu. Można było zrobić silent drop na ten w kierunku cave'a. Także fajnie, że to, na, że to naprawili. Także silent dropy już prawdopodobnie nie będą możliwe. Możliwe, że ten jeszcze na, na Nuke'u jest, jest grany. Na overpassie tamten z, z Heavena do lewej strony. Do wody jak skaczecie. Możliwe, że też, też jest jeszcze do użytku. Natomiast te dwa tutaj, do okna i do... Na dumisie właśnie tam do, do wody, mida z tego okienka, no te dropy już nie są możliwe. Także fajn, fajna sprawa. Z okna, z tego silent dropa na oknie korzystać korzystałem, ale bez tego również idzie, wiecie, no wygrać rundę, wygrać meczyk. Natomiast z, z tego nie korzystałem w ogóle, bo stwierdziłem, że jedynym miejscem tutaj, jaki można z niego korzystać, to to, że tutaj ktoś, ktoś stoi, jakiś teammate. Robicie na niej, wiecie, run boosta, skaczecie tutaj, od razu, wiecie, jest ten silent drop i pikujecie gościa w cave'ie, który się w ogóle was nie spodziewa, no bo jedyne info, jakie mogło pójść, to to, że coś tam, że rushują mida, nie? No bo słychać tam kroki i tak dalej, to jakiś skok, ale nie słychać skoku tu, nie słychać skoku tutaj, więc no ciężko mu było dać info, że wiecie, że jest woda. Ja wam ewentualnie wkleję jakieś e, fragmenty, żeby pokazać, że faktycznie coś takiego miało miejsce. No i w sumie tyle. Tutaj jeszcze sprawdziłbym rendering tego smoke'a. Kurde. Tak sprawdzam, czy ten smoke wybuchnie tam jeszcze raz. Teraz inaczej się... Nie, on się, on się bardziej rozprzestrzenia. Patrzymy na model tego terrorysty. Jak robimy smoke w smoke, trochę czas przyspieszymy. Nie no, nic się nie zmieni tutaj aktualnie.
A fajnie, że się rozprzestrzenia, rozprzestrzenia i widać ten cień, tylko to ziarninowanie mnie nie denerwuje. To tak jak jest ten efekt przy schodzeniu z drabiny, powiedzmy na niuku tam z Heavena, gniazda. To też jest to ziarninowanie, widzicie te kropki przez tego, przez, przez swoje nogi. A jak to ma się właśnie do takich surface'ów, jak powiedzmy tutaj. Dobra, jest ten cień. Okej. Prawdopodobnie też cień będzie leciał jakoś w dół, tak? Mam wrażenie, że jak on, on jakoś inaczej się rozprzestrzenia, że wychodzi cały czas ten gaz z tej puszki. Kurde, ale jakby tutaj nauczyć się takiego, takiego smoka, który ląduje gdzieś tu. Gdzieś to byłby też... Ale nie wiem, jakoś okropnie to wygląda. Mam takie wrażenie. Paskudnie to wygląda. No to wygląda już lepiej, nie? Ale im dalej, tym... Nie wiem, tak jakby rozwarstwiał się. Słuchajcie, tutaj też jest coś, co będzie wymagało testów to w wielu meczach. Zredukowano peeker's advantage in many cases. W jakich many cases? Macie tutaj, tutaj gościa, pikujecie, zabijacie, to jest jeden z tych case'ów. Po prostu, no nie wiem. Kiedy gość, kiedy pikujecie na, na, na gościa i ten typ nagle, wiecie, yy, chce się schować. Na przykład jak, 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 ja go pikuję, to ja go tutaj widzę i powiedzmy jak, jak w niego strzelę, to czy on dostanie wtedy jakiegoś magicznego, magicznego heada, nie? To jest właśnie tak, taki, taki case tego. To mamy tutaj dalej. E, oho. The, the amount of peeker's advantage in the steady state is reduced by sześć sekund. Steady state, czyli kiedy stoicie w miejscu, ktoś na was pikuje. Ten peeker's advantage, ten, ten pikujący ma delaya, znaczy jest opóźniony o szesnaście milisekund. Nie wiem, czy to dla takich starych pryków jak ja, Pago, Izak i tak dalej, czy to w ogóle robi jak, jakieś, jakieś znaczenie. No na papierze nie, no nie, nie, nie widzę tutaj żadnej tak naprawdę zmiany. Ale możliwe, że w meczu będzie to w ogóle jakoś widoczne. Zmieniono też częstotliwość sytuacji, które prowadziły do właśnie dużego tego peeker's advantage.
Nie, tego nie, nie, nie rozumiem. Głęb-, jakby głębokość, yy, głębi kolejek, która w-, jest, jakby to powiedzieć, Excessive Command Queue, czyli właśnie to jest tak jakby yy, głębokość kolejek do, te, do tej jakby komendy, która yy, dawała ten peeker's advantage, coś takiego. I dodano też y, C L podłoga tick timing console command that y, prints and a report breaking down the various sources of latency. Dobra, tutaj macie odnośnie tych opóźnień, lagów i tak dalej. To znaczy, że goście teraz, którzy mają trzydzieści tysięcy ratingu, będą mieli, mogli wchodzić w queue swoim kumplem, który ma dwa tysiące i gra casualowo. Jaki był wcześniej ten range, ten zakres ratingu, gdzie gracze mogli po prostu wejść sobie razem w queue całą piątką? Yy, o. Aha, to jest ten jitterowanie. Myślałem, że zmieniono to, że dostawali, dostawali ludzie po prostu bana za ten, za high D P I albo high sense, że ludzie, ludzie pisali na czacie, wpiszcie sobie sensa sto. Gościu kręcił się i patrzy potem kick, dostał bana, nie? O, o animację podczas y, replayowania demek. Możliwe, że chodzi o te machanie A W P między innymi. No dobra, to Inferno, Ancient, Anubis. Czy tutaj będzie właśnie ten... E... O, gameplay. E, to jest właśnie to Silent Drop. No to myślę, że będzie też e, zmiana dotycząca Anubisa konkretnie, że zmieniono właśnie tutaj tą, tą ściankę gdzieś. Zobaczmy. Właśnie są te boosty. O, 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 dostał. A, start, ok. Dobra. Słuchajcie, także moi drodzy, yy, tyle, jeśli chodzi o Zeusa. To oczywiście trzeba czekać, wiecie, yy, te trzydzieści sekund. To się ładuje. Faktycznie te trzydzieści sekund tak na oko będzie grane. Zobaczymy, kto z was, kto z was pierwszy dropnie skina do Zeusa. Nie mogę jeszcze używać go. Myślałem, że jak już jest na tym żółtym, to może poleci jakiś taki, wiecie, szczątkowy ładunek tego Zeusa. Zobaczymy, czy się weźmie do, do stu procent naładuje.
A czyli jest też ten dźwięk tego, że jest już naładowana bateria, czy tam ładunek, czy akumulator. Można go wystrzelić. Także słuchajcie, no wielki Big Mac update. Dużo fajnych zmian. Jestem zadowolony. Nie wiem jak wy. Fajnie to wszystko teraz się prezentuje. Tylko no duży update, ale, ale skrzyneczkę musieli tam wcisnąć. Skrzynkę i skiny musieli tam wcisnąć. Po co? Żeby wydać hajs. Dziękuję, do widzenia.